Mamy kolegę, no, co dosłownie z, wy, wymieniono kartki protokołu na inne, bo przeszkadzały, no to zamieniono. Widziałeś te, to pokazywało ci, to jest szok.
Tak.
No i na to nie ma. Że ktoś wszedł do archiwum i podmienił czy, kartki z protokołu ze sprawy, bo było nie, niewygodne. I więcej, Łukasz ma to, te oryginalne ze sprawy. Są dwie różne.
Tak, zrobił wcześniej ksera, tak, dokumenty czy zdjęcia, a teraz są akta zupełnie inne niż były kilka lat temu.
To są absurdy. Gorzej, że widzę wielkie też niebezpieczeństwo społeczności, że już się do tych spraw przyzwyczaiła i już nikt na to nie reaguje.
Czy ma pan wrażenie, że na nikim już te głośne sprawy nie robią wrażenia, tak?
Nie robię tak, nie żadnego wrażenia. To tak jest i będzie.
No to jest rzeczywiście smutne. To znaczy, że tak naprawdę to już nawet nie jest, nie jesteście panowie... Mm, za wami już nawet nie ma opinii publicznej, tak? Czyli głosu zwykłych ludzi, którzy się czują poszkodowani, ale mówimy o takich samych ludziach jak wy, yy, których też to może każdego dnia dotknąć, tak?
Tak.
No bo w końcu chociażby w Stowarzyszeniu Niepokonani rozmawiamy o nie dziesiątkach osób, ale o setkach, tysiącach osób poszkodowanych przez wymiar sprawiedliwości, albo najpierw przez bandytów, jak w pana przypadku, a później przez wymiar sprawiedliwości to kilkukrotnie.
E, tak, ale ludzie e, nawet e, moim przypadkiem, e, czy głośnym e, kolegi Grzegorza, e, już nie reagują. Im tego już jest tak no, no dużo, to jest normalne. Olewnik, Nicia, co ty chcesz? To jest no, normalne. E, ja e, bardzo e, pozytywnie, czy też krytycznie zależy, był przyjmowany film e, właśnie Układ Zamknięty, gdzie Grzegorz był bohaterem tego. No i co? Pogadało się miesiąc, dwa, już teraz już nikt nie pamięta, nikt tego... Normalnie no było. I Ładny film.
Pozwolę sobie, mam takie wrażenie, że rozmawialiśmy, jadąc tutaj z Grzegorzem do pana, o tym, że te sprawy są już tak skomplikowane i tak wielowątkowe, że taki zwykły odbiorca poza właśnie skróconym filmem, który pokazuje jakby tylko wierzchołek góry lodowej problemu, nie jest w stanie zwykły odbiorca jakby nawet zgłębić treści tej sprawy, tak? No bo jeśli Grzegorz nie był w stanie nam w ciągu dwóch godzin opowiedzieć jej bardzo skrótowo, o co w tej sprawie chodzi, to zwykły odbiorca nie jest w stanie się na tym skupić. W pana wątku, w wątku pana sprawy, samych zaniedbań, pomijając już ilość możliwych wersji wydarzeń, ale samych zaniedbań wymiaru sprawiedliwości, prokuratury, policjantów, którzy prowadzili śledztwa, zaginionych, zniszczonych akt, dowodów zniszczonych, zaginionych, zalanych przez fekalia, przez inne rzeczy. Tych wątków jest tak dużo, że zwykły człowiek nie jest w stanie tego pamiętać. Państwo jako ofiary pamiętacie szczegóły, no bo one, to wy żyjecie tą sprawą. Natomiast zwykły człowiek zna to tylko hasłowo, tak?
E, tak, ale e, i nikt się tym nie przejmuje. Jest tam przecież i prokuratura generalna się zrobiła, różne nadzory i nic. E, ja może tutaj nawiążę e, do ostatniego stwierdzonego faktu e, na podstawie e, sprawy, która się odbyła w Elblągu. E, miałem dostęp do akt i po analizie tych akt stwierdziłem, że e, ciała, e, ciało mojego syna było w trzech osobach. W dwóch na pewno, a przewija się i trzecie ciało. E, dlatego e, te podwójne D N A, gdzie prokuratura mówi, że to nie, to nie jest podwójne D N A, tylko jest zabrudzenie. Przeszło z narzędzi, y, którymi y, pracownicy y, laboratorium y, robili, zabrudzili. Oczywiście pofatygowałem się e, zbadać tę sprawę, dałem do e, innego laboratorium, czy taka możliwość istnieje, do oceny e, tych wyników i mam wynik pozytywny. Absolutnie nie. To są dwa różne e, e, kody D N A.
Kody D N A.
Gdzie są te osoby, co były wykopane? Się zapytuję, gdzie są? E, różne e, bajki są e, z tego, bo ktoś to widział, ktoś to przetwarza na inne e, tam wątki, ale niestety Jest i to są naprawdę dowody w postaci zeznań, że wykopywane były dwa, de, dwa, dwa ciała, dwa obce ciała.
Dwa ciała.
I oczywiście w tle pokazuje się jeszcze trzecie ciało, ale tu już na podstawie zeznań, że znajdowało się w tym laboratorium też e, trzecie ciało. Podobnie ponoć e, wyłowione ze zbiornika wodnego e, czy z rzeki.
Czyli jednym słowem, nie dość, że jakby pierwotnie został pan skrzywdzony przez ludzi, o których tak naprawdę no, niby wiemy, kto to zrobił, niby nie wiemy, kto to zrobił, tak naprawdę nie ma pan nigdy do końca pewności, a zwłaszcza nie ma pan pewności co do mocodawców. Po drugie, został pan skrzywdzony jakby wielokrotnie w procesie, który się odbywał w procesie jakby łapania tych sprawców, tak? I zbierania materiałów dowodowych przez wielokrotnie zaniedbania różnego rodzaju dziwne historie, które się działy. To jeszcze na sam koniec nie ma pan jako ojciec zamordowanego syna, nie ma, jest pan odarty z godności, bo nie może pan normalnie jak członek rodziny pochować członka swojej rodziny w należyty sposób, ponieważ to takie y, sakrum pańskie, pańskiej rodziny jest sprofanowane, tak?
Niepewności. Tak. Grobu Krzysztofa jeszcze raz było robione D N A, które się potwierdziło właśnie, że w grobie spoczywa mój syn. Ale z, z dokumentów, które e, są w, w aktach sprawy, absolutnie nie wynika, czy to syn, czy to nie syn.
No ale to, to... Czy nie wiadomo kto?
Nie wiadomo kto. Dopiero na e, wniosek e, mój, e, dziwię się, że nie, e, nie na wniosek prokuratury. To jest e, dziwna rzecz, że tak jest, taki olewnik, który się nie zna <coughs> na niczym. On pisze wniosek, bo jest niepewny, a prokurator, prokuratura tego nie widzi. To jest dziwne.
No i prokuratura nie jest zainteresowana, kto, co to za druga osoba jest.
<coughs> Tak.
Nie jest, nie, nie obchodzi.
Nie, nie, co ich to obchodzi? Co się stało?
Jest drugie D N A jakiejś osoby, yy, szczątki tej osoby i, i oni mówią, że nie, to, to, to ich nie obchodzi, kto tam był, czy to w ogóle, co to jest.
Mhm.
Takie, takich mamy pracowników, prokuratorów, takich mamy sędziów.